No ja ważę teraz tyle, co pewnie większość przeciętnych kobiet w Polsce, tak? Ale ja zawsze byłam bardzo, bardzo szczupła. Ja zachodząc w ciążę ważyłam czterdzieści osiem kilo, więc ja wiem, że dla kogoś to jest za mało i że za chuda i tak dalej, ale ja to lubię, mi się to podobało, ja się w tym dobrze czułam, więc będę raczej dążyła do tego, żeby wrócić do, do tej wagi albo przynajmniej jakiejś bliskiej. No wiadomo, no wiesz, ciąża to... Mi się wydawało, że zawsze byłam szczupła, to po ciąży to tak mi zleci. No to tak nie jest. To trzeba włożyć to dużo, dużo pracy. Plus Marcin mnie bardzo w ciąży rozpieszczał z jedzeniem i dalej to robi, więc ja zawsze mówię, ja ostatnio wiesz, ja chodzę na siłownię, dużo ćwiczę, staram się zrzucić, a on przychodzi do mnie z czterema tabliczkami czekolady, nie? Ja mówię, aha. Więc ym, to jest ciężka robota i, i też mi zależy na tym, żeby oczywiście ta skóra była, wiesz, jędrna, więc to nie jest tak, że odchudzić się, żeby to były tylko kilogramy, ale żeby też pracować nad, nad tym, żeby to wszystko bardzo ładnie wyglądało, żeby było jędrne i prężne, więc jeszcze, jeszcze sporo pracy przede mną.